Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Rodzicielstwo bez lukru, w której to mówimy o jednej stronie rodzicielstwa i o drugiej stronie rodzicielstwa. Dzisiaj powiemy sobie o takim temacie jak przemęczenie w macierzyństwie i tu nie chodzi tylko o rolę matki, a też o rolę ojca. Powiem sobie, jakie są konfiguracje pracy i opieki nad dzieckiem ze strony matki i ojca i dlaczego to przemęczenie w ogóle powstaje. A więc, moi drodzy, przechodzimy do tematu bardzo ważnego. Przemęczenie jest to stan naszego organizmu, w którym funkcjonowanie zostaje zaburzone, nasze reakcje motoryczne, psychiczne zostają nieco spowolnione. Z tego powodu możemy reagować w inny sposób niż zamierzaliśmy, nasza koncentracja spada. Sam nieraz tego doświadczyłem, nawet nie opiekując się dzieckiem, że przemęczenie może doprowadzić do różnych błędów, różnych baboli. A w rodzicielstwie jest ta kwestia bardziej ważna, dlatego że opiekujemy się małym dzieckiem i to nie jest tak, że zostawimy sobie go na 6 godzin samopas i się wyśpimy. Musimy się nim opiekować cały czas, jesteśmy za to dziecko odpowiedzialni. No i kiedy to przemęczenie w rodzicielstwie może powstawać? Załóżmy pierwszą konfigurację, że matka opiekuje się dzieckiem na macierzyńskim, ojciec pracuje, więc jeszcze dodatkowo ma na zmiany, więc to jest dodatkowe utrudnienie. No i kto tutaj jest narażony na przemęczenie? Obydwoje. Dlaczego? Z tego powodu, że matka, opiekując się dzieckiem, poświęca mu jakiś czas, załóżmy, że w nocy się budzi często, że ma kolki i to wszystko jest wymagające. No i dodatkowo jeszcze matka zajmuje się obowiązkami domowymi, robi obiady, sprząta, musi się jeszcze tutaj umyć, ma jakieś swoje hobby w postaci dbania o kwiaty czy o coś innego, czy robi jakąś papierkową robotę, bo pracuje zdalnie, a być może ogląda jakieś swoje ulubione seriale, czyta książki, czy tam różne rzeczy robi. No i teraz, kiedy dziecko śpi, zazwyczaj tak jest, kiedy dziecko śpi, poświęca na to czas. I tu jest bardzo ważne, że jeśli w nocy dziecko słabo śpi, to to się przekłada na kolejny dzień. Dziecko jest w ciągu dnia bardzo marudne i to się przekłada, że trzeba częściej do niego chodzić, tworzy się większa presja na to, żeby te obowiązki, które są poboczne, spełnić. No i wtedy, kiedy dziecko śpi, spełniamy te obowiązki, a dodatkowo, jeśli w nocy dziecko nie śpi, to rodzic też nie śpi. Tu jest bardzo ważne, że rodzic W ogóle człowiek potrzebuje bardzo dużo snu, dzieci szczególnie, bo dzieci bardzo dużo potrzebują w pierwszych dniach, w pierwszych tygodniach, ale też w 9. miesiącu, na tym etapie, na którym ja teraz jestem, moje dziecko potrzebuje 14 do 16 godzin snu, więc to jest 9 snu w ciągu nocy i kilka drzemek, więc to jest bardzo ważne, że jeśli budzi się w ciągu nocy, to ten sen jest zaburzony i w ciągu dnia ta motoryczność jest zmniejszona, co wpływa też na rodzica. No i taki rodzic jest przemęczony, jest niewyspany, te funkcje motoryczne są zmniejszone, no i jeszcze tu dochodzi presja związana z obowiązkami. No i tworzy się taka presja i wtedy, kiedy dziecko śpi, robimy te obowiązki i nie mamy czas na regenerację, nie mamy w ogóle na to przestrzeni. Tutaj pojawia się lampka, bo już wiemy, skąd to powstaje. A skąd to powstaje u ojca? Bo ojciec, który pracuje na zmianę, załóżmy, wstaje wcześnie rano, jeśli w ciągu nocy też nie będzie spał, bo jeśli jeden rodzic nie śpi, to i drugi, bo dziecko się budzi, więc też nie jest wyspany i to wpływa na jego motorykę w pracy. I ta motoryka w pracy jest spowolniona, jest możliwość popełnienia większych błędów, przychodzi do domu po pracy zmęczony, chce się wyspać, a tutaj dziecko jest marudne i to wszystko wpływa na kumulację przemęczenia, więc przemęczenie może dotyczyć obu rodziców, nie tylko tego, który się tym dzieckiem opiekuje. No i teraz najważniejsza kwestia tego filmiku, co robić w takich sytuacjach, co robić w sytuacji przemęczeniowej, kiedy czujemy. No właśnie, po pierwsze, zwrócić na to uwagę, kiedy nasze przemęczenie powstaje, bo większość z nas na to w ogóle nie zwraca uwagi, nie zwraca uwagi na symptomy przemęczenia, czyli jakieś bolące oczy, pierwsze oznaki snu, znużenie, jakieś takie myśli, żebym teraz sobie pospał, ale nie mogę. No to jest, myśli są bardzo dobrym komunikatem od naszego mózgu, który pokazuje hola hola, no im częściej pojawiają się jakieś myśli na temat snu, to może faktycznie coś warto z tym zrobić. Tylko nasz mózg jest tak umysł i mózg jest tak rozwinięty, że niestety możemy te objawy bagatelizować i przezwyciężyć i robić coś innego, ale wtedy nasz organizm i tak się potem zbuntuje, więc warto to zauważyć, warto zauważyć symptomy, objawy przemęczenia, kiedy to się zaczyna, kiedy jest nasza granica jakaś taka krytyczna, po której przekroczeniu no już musimy się wyspać. Warto o to zadbać, żeby potem mieć odpowiednie siły na kolejne dni dbania o relacje z naszym dzieckiem i opiekę nad naszym dzieckiem, bo wiadomo, że przemęczenie, niedospanie, niewyspanie przekłada się na resztę dni, aż do momentu, w którym faktycznie się wyśpimy, więc warto, naprawdę warto o to zadbać. Druga sytuacja to jest taka, że warto, kiedy dziecko śpi, mówię tutaj o roli matki, no tego, który się opiekuje tym dzieckiem na co dzień, wtedy, kiedy dziecko śpi, my też śpimy. W sytuacji przemęczenia jest to kluczowe. Dziecko ma drzemkę godzinną, my też mamy godzinną drzemkę. Jest to bardzo ważne, bo wtedy my też jakoś się regenerujemy. I jest to spójne z naszym dzieckiem, bo wtedy nie musimy się aż tak nim opiekować. No, załóżmy, że mamy głęboki sen, nastawiamy sobie budzik na godzinę, bo wiemy, że nasze dziecko ma jakieś tam rytuały, że przez godzinę śpi, więc śmiało możemy sobie nastawić budzik. Ale jako najważniejszy punkt naszego dnia w sytuacji przemęczenia stawiajmy na sen. To jest mega ważne, bo jeśli to zbagatelizujecie, to potem mogą się różne sytuacje dziać, niekontrolowane emocje, to oczywiście niekontrolowane w cudzysłowie, bo emocje warto regulować, a nie kontrolować. To jest bardzo ważne. Więc wtedy możemy bardziej być skłonni do wybuchania. Każda pierdołka może być bodźcem do tego, żeby wybuchać i krzyczeć, a po co nam to? Po co nam te krzyki i obwiniania? Tylko przez to, że my nie zadbaliśmy o sen. Trzeci krok bardzo ważny, dbajcie, moi drodzy, o nawodnienie organizmu. Niedowodniony organizm potrafi dawać podobne objawy do przemęczenia, do snu, bo wiadomo, że organizm jest wypompowany, więc nie ma jakby obiegu wody w organizmie i nie ma energii. Woda to jest energia, to od dawna wiadomo, że woda dostarcza siły. Dbajcie też o odpoczynek mentalny w sytuacji przemęczenia w taki sposób, że nie przebodźcowujcie się za bardzo, nie oglądajcie telewizji w tym czasie, nie przeglądajcie social mediów, telefonów, tabletów, wszystkiego, co wysyła niebieskie światło. Dbajcie o jakąś relaksacyjną muzykę. Wiadomo, że tu trzeba internet włączyć, ale jak już macie włączyć jakiś telefon, to lepiej posłuchać sobie jakiejś relaksacyjnej muzyki, zamiast przebodźcowywać się kolejnym postem na temat rządowego programu dodatkowego, wyborach, czy tam innych sytuacjach, że ktoś kogoś zamordował znowu i komentujecie cały czas. To są dodatkowe bodźce, które w fazie przemęczenia są absolutnie niepotrzebne. Kolejny, ostatni, najważniejszy punkt. Jeśli jest już jakaś sytuacja bardzo krytyczna, zwróćcie się o pomoc do kogoś bliskiego, który mógłby się na ten moment zaopiekować waszym dzieckiem. Być może dla kogoś, kto nie ma bliższych relacji, będzie to bardzo trudne. Wtedy można zawsze poprosić jakiegoś zaufanego sąsiada albo już bardziej kosztownie wynająć na ten czas opiekunkę. Ale to wszystko po to, żeby zadbać o sen. Jednak może się pojawić w takiej sytuacji takie ograniczenie w postaci, no ale ja tam będę płacił na opiekunki, przecież sam dam radę, a co ja tam no, jestem taki słaby, żeby kogoś prosić o pomoc. No to są właśnie takie, mogą się pojawić ograniczenia. Tylko pytanie, po co? Po co nam te ograniczenia? Jak można łatwiej, lżej i prościej zrobić, żeby kogoś poprosić o pomoc. Wszystko w imię snu, w imię regeneracji. No ale to wymaga większej świadomości siebie i większej odwagi, żeby po prostu kogoś poprosić. I to by było tyle. Mam nadzieję, że te punkty Wam pomogły w jakiś sposób. No i wiadomo, że trzeba o to dbać, że jeśli machnie się na to ręką, to nic w naszym życiu się niestety nie zmieni. I to by było tyle. Jeśli masz jakieś pytania, komentarze, śmiało pisz na maila, dlatego że tam wszystkie komentarze będę czytał. Na YouTube to wiadomo, że niektóre komentarze nie są adekwatne do treści tutaj mówionych, więc na maila najlepiej, najszybciej i najprościej. Do zobaczenia później.